Pójście na terapię to jest ważny krok, ale to jest dopiero pierwszy krok, a drugim krokiem jest wzięcie odpowiedzialności za proces terapeutyczny.
Tak.
Można przyjść i znam wiele takich przypadków tego, że ktoś poszedł na terapię, no i dobra, on już swoją robotę wykonał, czy ona robotę swoją wykonała, a teraz pan czy pani, której płacę za to ciężkie pieniądze, niech mnie tu naprawia. Ale to nie jest tak. Moja terapeutka mnie pyta, no dobra, z czym pan dzisiaj przychodzi? No ja na początku wychodziłem z takiej pozycji, że no proszę to ze mnie wydobyć, tak? To pani powinna wiedzieć, z czym ja przychodzę. Ale to nie jest tak.
No.
To właśnie ja mam wiedzieć, nad czym chcę pracować. Ten ktoś jest od tego, żeby mnie ukierunkować, wiadomo, wykonać tą pracę terapeutyczną, ale ciężar odpowiedzialności za ten proces leży po mojej stronie i to jest, ja to robię dla siebie, nie dla mojej partnerki, nie dla mojej mamy. Oczywiście, że oni będą na tym benefitować, tak? No bo moim bliskim będzie się żyło ze mną po prostu lepiej, ale ja to muszę robić dla siebie, no bo inaczej to po prostu nie ma sensu.
Mhm.